No witam Was dzisiaj w, w piątek, ciągle mi się wydaje, że jest sobota. I tu mamy haul zakupowy. Tak, zdyszana jestem, bo to wszystko przytargałam do domu sama, no bo mąż już jest na działce z Wiki. No więc to jak zrobiłam zakupy, to musiałam to przytargać sobie sama, żeby Wam zrobić haul zakupowy. I tak, mamy tutaj, e, większość rzeczy jest w promocjach. I tak, mamy papier toaletowy za dyszkę. Teraz tutaj mam, yy, bo były zakupy w Biedronce i w Lidlu. Yy, mleko po złoty chyba osiemdziesiąt, złoty siedemdziesiąt dziewięć, o ile się nie mylę, czy mniej. Jak się weźmie cztery. No więc ja wzięłam dwanaście, a co się będę szczypać? Co będę co chwilę latać? Będę miała na cały miesiąc mleko z głowy. No tak, tak by mogło być właściwie, że to może mi starczy na cały miesiąc. No. Masła to mi raczej nie starczy na cały miesiąc, ale to się jeszcze potem kupi. Mam tutaj dziewięć kostek masła, trochę sera, no to wiadomo, że ser jeszcze trzeba będzie kupować. Krajankę sobie wzięłam, maślankę, jakby tak się chciało, mizerię, bo z, z tym, ze śmietaną to za tłuste. Tutaj mam za dziesięć złotych za kilogram filet z piersi kurczaka, tu jest tego ponad, tu jest prawie dwa kilogramy. Nie wiem, ile tam jest tych piersi, bo to trzeba będzie potem zobaczyć. Tu mam szynkę bez kości i wygląda mi na kulkę, więc może będę z tego robiła taką szynkę do gotowania, żeby do, do chleba. Ale jeszcze jedno mam w zamrażarce, także zobaczę, chyba że zrobię coś z tego na obiad. Cebula nie była w promocji, no ale u nas cebuli dużo idzie. Tu mam dwa kilogramy. Tu mam pieczarki, się rozwaliły w sklepie. Takie wielkie te pieczarki na, na grilla. Dzisiaj chcemy robić też grilla i jutro. Dzisiaj piątek, ale mąż powiedział, mam kupić kiełbasę, bo coś trzeba jeść, a na, tam na ogródku tak na szybko to ten, no to będzie miał. Tutaj kupiłam ketchup łagodny, lubimy ten ketchup. Tu nie mogłam się zdecydować, którą kiełbasę, bo tą mieliśmy ostatnio, była bardzo dobra, a ta jest o połowę tańsza. No i chcę ją wypróbować, bo to tu piszę doskonała na ruszt i, i z ogniska, czy odwrotnie. W każdym razie to jest też w Lidlu, także te z Lidla raczej dobre są. Pomidory malinowe były też y, po sześć złotych chyba za kilogram. No to jak na malinowe to niedużo, chociaż to nie są takie duże te malinowe, tylko małe, ale zawsze. No, parę bananków, dwa ogórki zielone, kilka marchewek, bo pietruszkę, seler to tam mam. Jeszcze oczywiście tabletki przeciwbólowe, no bo jakby to inaczej, bez tabletek.
Tu mam smakołyki dla Kropeczki, no i obiadki dla Kropeczki. Tak, ja patrzę poza, poza ekranem, poza aparatem i potem co inne pokazuję, co inne mówię. Balsam do, do ciała po kąpieli i żel do mycia twarzy. Dobry jest ten, nie uczula nas. Tutaj ziemniaki to kupiłam na, ta, na hali targowej. W Lidlu też kupiłam tą kawę. Chciałam w Biedronce tą Deor, chyba tak się nazywa, bo nawet dobra jest. Bardziej nawet mi smakuje niż ta. Ale no niby jest w promocji, też miała być duża paka, kilo dwieście, ale jej tam nie było. A w Lidlu była też w tej samej cenie ta kawka, też jest kilo dwieście, więc dwie kupiłam, bo to i tak na, na, na miesiąc to nam nie starczy. Bo jak trzech do, prawie dorosłych, no bo Wiki już też jest dorosła. Jak troje ludzi pije kawę i to kilka na dzień, no to wiadomo. No, ciecierzyca, kasza manna, bo ja czasami lubię wieczorem, jak tak, nie, nie wiem co ten, co tu zjeść, co zmaszkecić, to sobie robię kaszę na wodzie, ale i troszeczkę mleka tylko dodaję. Kupiłam makaron taki pióra, inaczej penne się to nazywa chyba, i świderki. No lepiej mieć w domu w razie czego, jak nie wiadomo co na obiad, to już mam. Chociaż już mi dzisiaj vloglola dała pomysł jeden na obiadek. Piersi z kurczaka mam, to akurat jeszcze tylko brokuł bym do tego musiała mieć. Yy, Trzy oleje, bo też by było, jak się weźmie trzy, to po trzy złote, w sumie dziesięć złotych za te trzy litry oleju mi wyszło. No i to prawie chyba wszystko. No tu mam tą Pepsi, bo Wiki chciała coś do picia, chociaż ona gazowanego nie lubi, ale czasami to tam się napije. A jak tak na ogródku do, do grilla, no to tak gazowanego sobie się napijemy. I to wszystko. I tu mam prawie trzy stówy na, na, na tym. Już nie powiem, jaki to jest procent tego, co po, po odliczeniu opłat mi zostanie. Oj, już dzwonią do, do mnie, za mną. To na razie kończę i potem się znowu odezwę. No witajcie, mamy dzisiaj piątek, piątunio. Jest już popołudnie, bo rano nie miałam czasu się z wami witać. Tu wam pokażę. Dzisiaj mam już na balkonie zielone. Pranie się już też suszy, już chyba będzie podsuszone. No już takie jest podeschnięte troszkę fajnie. W skrzynkach już wyrzuciłam te suche, bo to brzydko wyglądało. Nie wiem, kiedy kwiaty będę miała w tym roku. Trawy jak na razie jeszcze nie ścieli, jest pięknie zielono. No, a teraz ja lecę na działeczkę. Zrobiłam zakupy, mam posprzątane.
Wyprane. I będę leciała na działkę. Tutaj jest ta begonia, która tak ma pachnieć różami. Znaczy ona pachniała w zeszłym roku, to podejrzewam, w tym roku też będzie pachniała. No, dzisiaj już posprzątane mieszkanie. Tu oczywiście standardowo szmatka do okularów, no bo jak trzy bryloki są, no to szmatka, wszędzie musi leżeć jakaś szmatka, żeby sobie okulary przeczyścić. Świeży obrusik. Mojego drzewa jajowego już nie ma. No i to tak. I teraz się spieszę, bo nawet nie patrzę, która godzina. No tam jeszcze mój haul zakupowy został, tylko pozbierałam to, co trzeba. To, co trzeba, pozbierałam i, i będę szła na działkę. Tu oczywiście cała gama moich świeczek, każda w inną stronę. No ale ja już nie mam siły do tych świeczek. Ja już, ja już się tym przestałam y, przejmować. Bo co się przejdzie, to one i tak inaczej. Tu zaraz ta, ta odstaje, no. Tak. Ubrana to, <laughs> bo nigdy wam nie, nie robiłam, w co ja tam ubrana jestem. Bo to, że na, takich nadzwyczajnych ciuchów to ja nie mam. Jak wyglądam, tak wyglądam. Mniejsza z tym. <laughs> Wyglądam jak y, z okna. A zaraz, jak to było? Jak byłam y, młoda, to, to się mówiło, wyglądasz jak z okna na plac, a na placu hasie. <laughs> No, to nic, to na razie idę na działkę. Może coś tam będę nagrywała. Na razie. I jestem na działeczce i teraz weszłam tu wyżej, żeby wam tą moją ukochaną wisterię pokazać. Ona przez dwadzieścia lat nie kwitła, dopiero drugi rok kwitnie. A potem wam powiem, dlaczego mi zaczęła kwitnąć. Taka jest ładna. Mam nadzieję, że jest ostra. Jabłonka już przestaje kwit- kwitnąć. Tu mamy nasz bez. Dzisiaj sobie troszkę pozbieram. Dużo tego nie ma, żeby tam ten olej robić. A tutaj prace trwają. Znaczy się dzisiaj jest pomalowane pierwsza warstwa. Jutro będzie druga warstwa. No. Tutaj mamy już konwalie, już też pachną. Nie wiem, czy to będzie widać. No jak pachną, to nie będzie widać. Ja dzisiaj jestem jako gość, a Wiki jest po roboczemu. Mąż po roboczemu, oni robią, a ja chodzę sobie i filmuję.
Jak wielka pani na włościach.
Jak wielka dama na włościach.
Ej, to myślę.
Tak. Tutaj już wam pokażę orliki, będą niedługo kwitły. Już, ma, już są pączki takie. No tu już nawet kwitnie.
O. Tu jeszcze reszta tulipanów. To już tak, takie ostatki. Tam zaraz będą te paprocie rosły, to już też troszkę zasłoni. Potem wino powinno zasłonić od sąsiada działkę. To już tak będzie mniej tego widać. No. Dzisiaj przyszłam późno, bo zanim posprzątałam, zanim zakupy zrobiłam. Patrzcie, jakie piękne odrosty na tym są. Taki inny kolor, jaśniejszy, ślicznie to wygląda. Zanim posprzątałam, zanim po, porobiłam te zakupy, pojeździłam, to już teraz nie ma się za co zabierać. Teraz tylko grilla zjeść i do domu. A jutro chyba od rana przyjadę. Przyjedziemy w ogóle tutaj. No dzisiaj tylko może opryskam te bukszpany. A jutro się będę musiała wziąć za plewienie tam w tamtym kącie, bo już źle wygląda. No. I tak, a właśnie tutaj mam tą sosnę. I y, spytaliście o, o syrop na ten, na kaszel. To jak sosna ma tutaj, nie wiem, gdzie ta moja ręka, tu. Tutaj to tak nie bardzo widać. Te odrosty takie, może tutaj za malutki. Poszukam tutaj większy. Z tej strony powinny być już większe. O! I te, te odrosty po prostu się wyłamuje. Tylko najlepiej jak jest kilka na jednym tym, to tam przynajmniej jeden zostawić taki, żeby ona się rozwijała, ta sosna. Podłamywać te, tak się wykręca. Ja nie będę robiła, bo ja mam jeszcze syrop, a chciałam w tym roku dać odpocząć mojej sośnie, bo w zeszłym roku ją bardzo mocno eksploatowałam, także teraz niech troszeczkę porośnie sobie. I te się daje do słoja i przesypuje się cukrem. Potem jak będę w domu, to wstawię zdjęcie, jak ja to, bo mam zdjęcie, jak miałam przesypane w zeszłym roku, to wam potem pokażę. Ta ściana taka brzydka tam jest, ale mąż już ma plany, będzie to burzył tą ścianę i będzie stawiał nową, inną. Ale to już jak będzie zrobione, to będziecie widzieli, bo takie gdybanie, mówienie to ważne, że tego nie będzie, bo to wygląda okropnie. Ale przez jakiś czas służyło nam i, i było fajnie. No. Dobra, to ja na razie się wyłączę.
I chyba dopiero w domu się jeszcze wieczorem połączę, zanim, zanim zacznę montować filmik, to Wam pokażę jeszcze też. Mam jeszcze w słoju właśnie pędy sosny z zeszłego roku jeszcze w alkoholu, bo jedne zlałam alkohol, robiłam nalewkę, ale tam jeszcze bardzo dużo cukru było, więc ja to jeszcze drugi raz zalałam alkoholem i to tak stoi. Dopóki stoi z, tą, z tymi pędami, to, <laughs> to jest bezpieczne. No, dobra. To na razie. Kurczę, nie ostre. Leci, no dziwnie leci ten ketchup. Hmm.
Tak na cztery.
No.
Masz.
No i mamy grillowanko. No witajcie. Mamy już wieczór. Przyszliśmy już z działki. No, niedawno żeśmy przyszli z tej działki. No i trzeba by się za niedługo zbierać do spanka, nie? Już teraz się ciemno zrobiło, ale jeszcze, jeszcze niedawno było jasno. A ja przychodzę się dopiero witać. Tam y, ja Was przepraszam, że ten, ten materiał, który dzisiaj tam oglądaliście, to bardzo dużo nieostrego. Ja chyba za szybko tą kamerą ruszałam i to nie zdążyła się ostrość y, robić często. Wkurzało mnie to jak nie wiem, no ale już nie powtórzę tych scen przecież. No, będę musiała pamiętać o tym, że jednak y, bardziej powoli z kamerą, żeby, żeby zdążyła ostrość złapać. No, jutro się poprawię, z papucia nalać. No i to tak, mówiłam Wam wcześniej o tym, o tych pędach, pędach sosny. No ja sobie w takich dużych słojach w zeszłym roku przekładałam pędy sosny cukrem. Tak warstwa pędów, warstwa cukru, warstwa pędów, warstwa cukru. A potem sobie miesz-, co ten to sobie, jak już tam się rozpuszczał ten cukier, to sobie tam tak mieszałam, żeby to się tak ten... No przez moment mi się zapomniało, jak ja to robiłam. Ale, bo tak, inaczej się, znaczy nie inaczej. Jak się robi syrop, to się właśnie przekłada tym cukrem, jak się już ten cukier rozpuści, jakiś czas to postoi, to się potem przelewa to na sicie i dobrze jeszcze z jakąś garzą albo pieluchą, żeby to odcisnąć. A i to już jest ten, ten syrop, można zlać do, do słoiczków, zakręcić i ten. Niektórzy to jeszcze zagotowywują, no ale tam jest tyle cukru, że mi się wydaje, że to, to się nie, nic z tym się nie dzieje. Dobrze potem to chłodnego dać. No bo jak się to zagotuje, no to się też i zniszczy, mi się wydaje, tam te, te dobre rzeczy, co tam są. No. A ja tak się zawahałam, ponieważ ja tutaj też alkohol wlewałam. A jednak część y, syropu zlewałam.
Chyba więcej niż pół z tego zlewałam i potem zalewałam tutaj to, co tam zostało z tym cukrem, jeszcze ten syrop, to zalewałam potem alkoholem. Spirytus i wódkę. No. I mam jeszcze jedną taką, jeszcze jeden taki słój. Także miałam dużo tego syropu, nawet y, się podzieliłam. Troszkę, troszkę poszło do podziału, bo jeszcze miałam, zesz- mam jeszcze z zeszłego, z zeszłych lat. No i y, potem właśnie jak już zalałam to alkoholem, to tam swoje odstało, tak? I to zlałam do butelek, bo to już taka nalewka, nie? Zlałam też przez sito i potem do butelek, ale że tutaj jeszcze dużo cukru w tych pędach zostaje potem i ten smak tego, tej sosny. Więc kupiłam jeszcze alkohol, wódkę i wlewałam do tego. No i stoję tutaj z tym, z tą wódką. No ale jak na razie mam poprzelewane te, no, te poprzednie nalewki, to tego nie zlewałam. Ale jak będę chciała w tym roku coś robić, to będę to musiała zlać, bo mi będą słoiki potrzebne. No na razie to, dopóki nic nie robię, to na razie słoik y, stoi. No. Będę się musiała y, zbierać, bo mi się zaraz znowu bateria skończy. I co ja chciałam? No, musiałam sobie podładować baterię, bo tą poprzednią nie miałam podładowaną i to, ta mi zaczęła migać i musiałam sobie chwilę poczekać, żeby mi się troszeczkę chociaż podładowała, żebym mogła skończyć filmik. A mówiłam o nalewce, bo właściwie o syropie z pędów sosny, no ale potem jak się zleje ten syrop, tam troszeczkę zostaje jeszcze tego syropu, jak się chce robić nalewkę i wlewa się ten tam alkohol. No zlałam już tamten alkohol już dawno i wlałam świeży tutaj. To już też było chyba, w, nie wiem, w lipcu, w sierpniu, jakoś tak, nie wiem, już nie pamiętam. I, i stoi tutaj, no. Na razie tego nie zlewam, stoi sobie w tym. Mi się wydaje, będzie mocniejszy ten aromat, bo jak próbowałam, to jest tam alkoholem, czuć to alkoholem, nie jest to bardzo mocny alkohol, chyba, bo ja to tylko paluszkiem sobie spróbowałam, ale aromat właśnie sosny jest. Bo ten poprzedni to jest normalnie, no bo w sumie i spiry, część spirytusu, część wódki wlewałam, nie? Już w ogóle to jak chodziłam w zeszłym roku do sklepu, to aż mnie wstyd było, bo ja co chwilę chodziłam po następną butelkę taką siedemdziesiąt, zero siedemdziesiąt wódki. Tam raz tam kupiłam spirytus, potem wódkę i tak, bo tego spirytusu się tak dużo nie leje, nie? No ale ja robiłam trochę więcej tych nalewek.
No to mi potem brakowało tego, te, te, tej wódki, no to chodziłam i kupowałam i się czułam jak taki menel. Menel, co chodzi po, po gorzołę do, do sklepu, nie? No ale tak się tak pocieszałam, że taki menel to, to kupuje sobie tam jakieś coś w małych buteleczkach, a nie zero siedemdziesiąt, nie? No. W każdym razie no, syrop z pędów jest bardzo prosty do zrobienia, nalewka tak samo, a jest bardzo dobra i tak właściwie taką nalewkę to właściwie tak jak dorosły, no bo wiadomo, że dziecku się nie da, ale jak tak dorosły, to może sobie to i do herbaty wlewać, tak jak ten y, syrop, nie? Tak rozgrzewająco na gardło działa i tam ma dużo y, takich y, przy przeziębieniach. No i to tak mam. Jeszcze potem dodam zdjęcie, jak y, zas- miałam zasypane te, y, te pędy. To tam mam, y, bo ja, ja lubię dużo zdjęć robić, także gdzieś tam mam w tych moich zdjęciach, to też tam jeszcze dodam. No i to tak. Dużo dzisiaj też nie mam do, do gadania, no bo co? Na zakupach, sprzątanie, troszkę na tej działce pobyliśmy, nic tam nie robiłam. Jeszcze na dodatek jak sfilmowałam, to nie ostre. Dajcie ludzie spokój. No ale co zrobić? Jutro się po, poprawię, tak jak już wcześniej powiedziałam. No. Pożartowaliśmy sobie troszeczkę tam. Posiedzieliśmy, no bo jak ja już przyjechałam po tych zakupach i po tym wszystkim, no to już było tak późno. Wiki z mężem już to pobejcowali i musi, musi to schnąć, jutro następna warstwa będzie. To i tak nie mieli co robić, co się będą wieczór za coś zabierać, jak tam się, jak tylko się słońce straci z działki, bo za lasem, bo, bo tam jest las i, i zasłania yy, słońce, to potem się zaczyna robić chłodno i taki, taki wilgotny chłód. No i także jak już jedliśmy te kiełbaski, to znowu tak troszeczkę chłodnawo było. Nie było tak zimno jak ostatnio, nie zmarzliśmy, ale tak było ten. No i potem się pozbieraliśmy i do domu. A teraz jak czekałam, aż mi się troszeczkę podładuje ta, ta bateria, to mi się kakałka zachciało. Mówię, tyle mleka mam, to co mogę zrobić. No i mam tutaj w świątecznym kubku. A gorący ten uchwyt, bo to sobie zagrzewałam w tym, w mikroweli, a tu jest złoty uchwyt. Farba złota, nie? I on jest najbardziej gorący, przedtem nie szło w ogóle dotknąć, musiałam przez rękawice wyciągać. I tak, to, te złote części były bardzo gorące, a kakałko w środku było takie sobie. Musiałam to jeszcze więcej, jeszcze dłużej grzać. Na razie się nie napiję, bo jeszcze tutaj mogłabym się poparzyć. I to nie od kakała, a od kubka. No. I to tak, powiedział pan Szpak.
No, dziękuję Wam za komentarze. Ja tak dzisiaj to były tylko dwa, ale nie szkodzi. Dwa też są fajne. No. Mój syn to mi mówił, że mam nagrywać tylko jak będzie coś ciekawego. Nie mam tak nagrywać ciągle, jak nie mam co, co gadać, to, to nie mam tak nagrywać, bo to jest nudne. No ale ja mówię, to ja bym musiała wcale nie nagrywać. Bo rzadko kiedy mam coś ciekawego do powiedzenia. Przeważnie to tak mi coś mi tam przyjdzie, jak tak do Was mówię, to mi się, mi się coś przypomni, to coś tam Wam poopowiadam. Ale jakbym tak miała patrzeć, że, że ten, to bym wcale nie musiała nie nagrywać. Bo przecież w życiu nie dzieją się ciągle takie y, super sprawy, że, że będzie wszystko takie ciekawe, codziennie coś ciekawego, nie? No może na pewno się komuś takie rzeczy zdarzają, ale mnie nie. Już teraz nie i niech, i niech tak już będzie, nie? Już Wam mówiłam kiedyś na ten temat, także niech tak jest takie normalne, spokojne życie. No, dzisiaj byli nowi sąsiedzi na działce i się okazuje, że oni też chcą być osłonięci. Także chyba zrobił ten pan błąd, że powycinał tam te, te gałęzie tych zimozielonych. Teraz pewnie żałuje, że to powycinał, bo już nie przyklei ich. Ale się okazało, że oni też wolą być osłonięci i chcą taki w jednym miejscu, tam gdzie mamy mm, te kompostowniki, to to nie jest fajny taki widok, nie? Te kompostowniki. To tam chcą dać taki troszkę wyższy płot, to, to ma być z tyłu, z tyłu działki. Nam to jest na rękę, niech se tam dają wyższy płot, bo oni tam wchodzą na działkę, nie? Jak od lasu idą. I to tak wchodzą i od razu na naszą działkę patrzą. To jak, jeśli chodzi o mnie, to mogą mieć wyższy. Aż mi się lepiej zrobiło, bo myślałam, że oni tak lubią mieć takie przestrzenie, nie? No. Remontują tam, no bo wiadomo, jak kupili tą działkę w zeszłym roku, to teraz gruntowny remont w środku. Wszystko powyciągali tam. Jakieś ścianki tam chyba były, czy coś, bo tam wszystko jest powywalane i robią po swojemu. Wiadomo, każdy sobie robi po swojemu, nie? No, a mój mąż też ma wielkie plany na tą naszą altankę. Fajnie by było, jakby to tak się udało zrealizować. Tak jak on to ma plany, no bo to jest tak. Jak będzie miał dużo pracy, no to nie będzie miał czasu ani siły na tej działce to robić. No. A już się tak zapowiada, że prawdopodobnie Będzie miał troszkę więcej pracy. Ale nie chcę zapeszać, bo to wiecie, jak ja coś powiem, to potem tak nie ma. Do tej pory tego kosza jeszcze nie wyprasowałam. Dzisiaj tylko wyprasowałam y, obrus i dwa bieżniki, bo nie wiedziałam, który sobie położę na stole, no to dwa wyprasowałam, jeden schowałam. I to tak. I tak żeśmy sobie dzisiaj posprzątali znowu. No, wielka, wielka mi rzecz, posprzątali raz na tydzień, nie? Tak gruntowniej sobie posprzątaliśmy. Dzisiaj Wiki w domu, to mi pomogła, to było to tak troszkę lżej. No. I to tak. Dobra, będę chyba kończyć już, bo jednak y, trochę już y, tego filmiku będzie. Nie chcę, żeby był znowu potem długi i nudny. I nie chcę się powtarzać, a już zauważyłam, że już zaczynam się powtarzać. To życzę Wam... A jutro jest sobota i nie ma nic takiego ciekawego. Będę się musiała na niedzielę po poprawić, żebyście w niedzielę przynajmniej coś ciekawego mieli do oglądania. No, macie troszeczkę o tej sosnach. Tam przeważnie wszyscy wiedzą, jak tą sosnę się robi, no ale będę jeszcze musiała popatrzeć, jakie ja robiłam w zeszłym roku o tym czasie nalewki. To Wam po, po opowiadam, bo, bo nie wiem, czy teraz coś jeszcze będę z, z tego robić. Z truskawek byłoby fajnie, ale jak widziałam dzisiaj cenę truskawek, to chyba nie są jeszcze, pol-, a może to są polskie, dwadzieścia trzy złote za kilo truskawek u nas było na, na handlu. To tak trochę dużo, nie? No, ciekawe, po ile potem będą truskawki w tym sezonie, co będzie najwięcej. Bo jakby były tanie, to by można sobie zrobić. Przede wszystkim bym sobie robiła kompoty. Troszkę dżemu, bo truskawkowy to nam schodzi dżem. Troszkę, dużo kompotów by trzeba zrobić, no i może jaką nalewkę. To może tym razem, jakbym zrobiła tą nalewkę truskawkową, to może bym jeszcze spróbowała, jak ona smakuje. Bo zeszłym razem to nawet nie, nie zdążyłam spróbować jej. No. I to tak, no to dobra, teraz ja przygotuję na jutro wszystko mniej więcej tak jak o tych nalewkach i o tych, i jakie syropy teraz się, się robi mniej więcej z tego, co ja robię, no bo wiadomo, że ile ludzi, tyle różnych rzeczy, przetworów robi, nie? Śpiąca jestem i teraz już zaczynam kleić. Dobra, to miłego dnia, miłej soboty Wam życzę. Dziękuję za uwagę, za łapki, komentarze, subskrypcje i zachęcam Was, tych, którzy jeszcze nie subskrybują, do zasubskrybowania kanału, do wciśnięcia dzwoneczka, to wtedy przychodzą powiadomienia, kiedy film wskoczył na YouTube'a. No. No to na razie, to do jutra, to bajo!